Na poprzednim odcinku e, pospacerowaliśmy po całym tutaj przybytku pani Przybylskiej, gdzie są właśnie przepiękne kwiaty balkonowe, doniczkowe i w ogóle tysiące roślin. I słuchajcie, udało mi się <laughs> ją zgarnąć na chwilę i poprosić, żeby poopowiadała o różnych roślinach ozdobnych, nie tylko tych doniczkowych, pelargoniach, surfiniach czy o czymś. Także zaczynamy! <laughs> Chodźcie, bo tu jest dużo ciekawostek. Zaczniemy od takiego totalnego sztosu. Słuchajcie, dla mnie jedną, ale wersję mini wezmę dzisiaj do siebie. Zobaczcie, jaka piękna magnolia.
Magnolia, tak, zimozielona. To jest ważne, zimozielona. Zimuje na, e, w naszym klimacie bez okrywania. Co najwyżej można, e, jak jest młodsza, przysypać system korzeniowy, jak przy róży, nie?
Mhm. Tak kopcować trochę?
Tak zakopcować. Kwitnie, e, ta będzie kwitła wcześniej, naturalnie kwitnie e, lipiec, sierpień, kwiat biały, duży, tu już widać te pąki.
Wiesz, takie zbliżenie właśnie, wyglądają jak plastikowe.
O. Wyglądają jak plastikowe, jak z masy cukrowej.
Tak. No tutaj przez to, że są w szklarni już dłuższy czas, bo tutaj się przebala- przewalało na zewnątrz, wnieśli do środka.
Przewracało się, e, rośnie stosunkowo wolno, no ta ma szesnaście lat.
Mhm.
Wiadomo, że w donicy zawsze to jest ograniczone, zawsze jest trochę mniejsza, ale widać, że jest bardzo smukła, e, bardzo ładny pokrój. Ba-
I nie trzeba niczym okrywać na zimę, sobie da radę.
Nie, nie, nie okrywamy. E, e, okrywanie powoduje, że chorują, e, potem e, co, jak ją okryjemy i ona zgubi tutaj te liście, to ona tu zostaje pusta. Potem e, jeśli coś zimuje naturalnie, to, to mu nie pomagamy, nie?
Okej.
Na zasadzie, że można zagłaskać? Można, nie? Rośliny też.
Okay. <laughs> Tutaj następna rzecz.
Dobrze. Co?
Wejdźmy tutaj, bo
Tak, cytrusowe, nie?
tak.
Drzewo cytrusowe.
Jak kwitną, fenomenalnie pachną. Ja tutaj byłam jakiś czas temu, jak jeszcze właśnie były kwiatki i tutaj tak pięknie pachniało.
Tak. Owoce już są zawiązane.
Tu zobaczcie, jakie piękne cytryny. <laughs> Tutaj gdzieś widziałam też jest jeszcze limonka i mandarynka.
Ogromna. Limonka, tak, tak.
Tu, tutaj są mandarynki.
Tu.
<laughs> A tutaj gdzieś były limonki, nie? Tak, tutaj.
Tak.
O.
Taka ciekawostka, bo nie każdy wie, jak to rośnie.
Dobrze.
Dobrze, tutaj.
To z ciekawostek pokażemy jeszcze oczywiście, oczywiście e, e, moje ulubione, jedne z ulubionych, strelicja. Strelicja, która już widać, że cały czas wypuszcza i kwitnie. E,
Ja widziałam tutaj e, w prywatnym ogrodzie zimowym, <laughs> więc wiem, że naprawdę mogą przepięknie wyglądać. W ogóle szczególnie mi się bardzo podobają te takie pomarańczowe e, kolory. I z, z ciekawostek, że jak ona przekwita i co? Że, że ona kwitnie bardzo długo, się wydłuża, nie?
tak, bo ona e, cały czas, jak tutaj e, wychodzi ten, e, to ona wychodzą następne, czyli ona z tego jednego pąka jak gdyby wychodzą kolejne, nie? Także tych kwiatów jest tak naokoło, się robi ich bardzo dużo. Okres kwitnienia e, takiego jednego, dwa do trzech miesięcy, ale mm, z tych, co mam u siebie w ogrodzie zimowym, to jak zaczęła kwitnąć e, w lipcu, to ona cały czas kwitnie.
Mhm.
E, wypuściła już czwarty, cały czas kwitnie, wypuściła już czwarty e, ten e, kwiatostan i ona w ogóle nie przestała kwitnąć.
O, cały rok już?
Non-stop kwitnie.
A po ilu latach one zaczynają kwitnąć? Bo moja ma tak około dwóch metrów.
Myślę, że to nie jest, nie chodzi o wysokość, tylko chodzi o wiek, chodzi o warunki, bo one są w tym samym wieku.
Tylko o wiek.
Wszystkie mam w tym samym wieku, ale niestety wszystkie nie kwitną. Myślę, że na pewno trzeba te, ile mogą mieć lat?
A tak mniej więcej ile mają lat?
Mhm. Około czterech, pięciu.
No to moje jeszcze rok by było, ale to moje są w ogóle smuklejsze i nie są takie e, grube.
Ale też my...
To co, za mało nawozu daje?
Za mało nawozu, nie wiem. Generalnie na pewno, na pewno z obserwacji wiem, że lubi sucho.
Aha.
Lubi. Lubi mieć ciasny system, czyli lubi mieć za małą donicę.
Bo ja do mojej, która wygląda jak jedna czwarta z tego, mam taką samą donicę.
No, ona najpierw przerośnie tą ziemię i ona też ma taki system korzeniowy, że ten korzeń jest taki gruby, taki wodnisty, czyli jak magazynuje wodę.
Mhm. Mhm.
Czyli yy, podlewam ją dopiero jak jest sucho, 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 tak? To wtedy jest przepiękna.
Mhm.
I ona faktycznie, no ja nawożę, ja to robię systematycznie, pilnuję. Albo wymyślam sobie, że robię to co dwa tygodnie, albo co trzy tygodnie, to już nieważne. Przyzwyczajamy rośliny, że jej dajemy, nie wiem, i pilnujemy tego, to, to one wtedy rosną do jakiegoś...
Okej. Kwiaty doniczkowe u mnie w domowe to tak szkoła przetrwania.
E... No. Dobrze, to może tu kuflik.
Tu?
E...
Już trzy razy się obtarałam i trzy razy byłam czerwona.
Tak, kuflik generalnie no, w tym roku, on w ogóle się podoba. On się podoba, e, klienci są nim zachwyceni. E, on generalnie no, kocha słońce.
Teraz kwitnie i potem e, późną, późną jesienią, późnym latem kwitnie jeszcze raz. Niektórzy go tną, niektórzy nie tną. On jeszcze robi taki pyłek, że e, wieczorami świeci.
Mhm. Świeci?
Świeci, ten pyłek jest taki, taki że, że świeci.
Neonowy taki?
E, niektórzy tną, w zaleceniach jest, żeby ciąć. My swoich nie tniemy, e, rosną ogromne. Fajnie zimują, ale e, naturalnie e, zimową porą jest pora deszczowa w Hiszpanii i wszędzie, gdzie one rosną naturalnie i one u nas wysychają.
Mhm.
Bo widzę zdjęcia, klienci przysyłają. Bo ja zawsze w momencie, jak ona jest wsadzona do... Niektórzy zimują w donicach, no to mają łatwiej, bo schowają do jakiś tunel y, czy y, garaż, ale
Tak, jak ja bym ją wzięła, to mogę ją zimować w szklarni?
może zimować w szklarni, może się zimować y, w gruncie, ale jeśli ona przez całe lato będzie miała mały przyrost zielonej masy, to wtedy wiadomo, że ona się słabo przekorzeniła. To wtedy ją wystarczy okryć agrowłókniną. Trzeba by ją okryć.
Mhm.
Tylko że tak jak w tym roku na przykład nie było śniegu, nie było deszcz, suche. Czyli trzeba by ją podlać zimą.
No, no, no.
Ona ma za sucho. E, ale e, nie.
Ale ona zrzuciliście na zimę. Ach nie.
Nie, ona nie zrzuca.
Okej.
Jeśli do ogrodu zimowego, do e, tunelu nieogrzewanego nie zgubi liści, ale trzeba pamiętać, żeby zimą ją podlać.
Mhm.
I to tak mocno. Tak jak oliwki. Też zapominamy je zimą podlewać. Przed mrozem musi być zalana wodą i jak mróz puści, też musi być zalana wodą.
Mhm.
To jest największy błąd. Ona potem gubi liście, jak ma za sucho, nie? Oliwka. Odwrotnie z cytrusami. Cytrusy kochają sucho. To już wiem z doświadczenia, e, z praktyki.
Tak? To takie duże drzewko to ile się podlewa?
Bo
No bo te...
nie, nie, no ogólnie zasada jest taka, że podlewamy, to są rośliny, w ogóle powinno się rośliny podlewać dopiero jak mają sucho.
Mhm.
Czyli nie idzie y, podlać na zapas. Nie idzie.
No nie no, bo to są przemoczone, to długo jest.
Nie, no nie da się. To potem nie rośnie.
Wilgotna podłoga.
One gubią, gubią liście, e, przebarwiają się, no, robią się takie szkliste te liście, jeśli mają za, mało, za dużo wody. Przy, przy cytrusach to bardzo szybko widać, nie? Bardzo.
Eukaliptus.
Eukaliptus. Eukaliptus jest łatwy. Generalnie e, tutaj nie idzie nic zepsuć. E, on ma tak duży przyrost, że po nim od razu widać, czy jemu pasuje, czy nie. Jeśli nie ma przyrostu, to wiadomo, że ma za mało wody, za mało podlewania. Mm.
A nawożenie?
Wszystko nawozimy.
Mhm.
Wszystkie kwiaty.
A czy on może stać w tej donicy tak po prostu kilka lat, czy trzeba go przesadzić do większej?
Nie, może, może. E, Jest to roślina, którą generalnie uprawia się na te liście.
Mhm.
Się tnie, można zauważyć, w kwiaciarni często dokładane są do bukietów, e, czyli on ma naprawdę duży przyrost tej zielonej masy, nie? E, no i ten e, zapach piękny, nie?
Zapach.
Zapach i piękna barwa, piękna barwa liści.
I na zimę zostaje też na dworze, czy...
Można go zostawić na dworze, trzeba go przypilnować. E, minus dziesięć wytrzyma, e, krótkotrwały spadek temperatury. Nawet, e, nawet jeśli by zgubił liście, to wypuści ponownie liście, czyli wcale nie jest taki łatwy do, do zabicia.
No, no, no.
Trzeba się postarać, żeby zmarnować eukaliptusa, <laughs> nie? Co innego, o, to jest też ciekawe, bugawila. Myślę, że jedna bardzo ciekawa roślina, e, kocha słońce, pełne słońce. E, ale jeśli chodzi o zimowanie, jeśli będzie miała plus pięć, nie zgubi liści nawet.
Hmm?
Nie. Przyrost zielonej masy i tych przepięknych kwiatów, bo ona robi tak, że jak wypuszcza liść, to w każdym liściu idzie kwiat. Nie wiem, czy tu będzie widać, bo one jak przyjechały, to trochę przyjechały zmęczone. I teraz już wracają jak gdyby do... Y, wracają w każdym liściu, o może tu, w każdym liściu idzie pąk. I ona, jak na nią, teraz na nią patrzę, jeśli będzie nawożona systematycznie, znaczy jeśli będziemy patrzeć, że wszystkie liście ma zielone, czyli ciemnozielone, to wiadomo, że ma wystarczającą ilość nawozu, to ona zwiększy swoją objętość, ta pięć razy, sześć.
Czyli co, dorośnie do siedmiu metrów?
Ogromna urośnie, ogromna. Zapraszam cię w sierpniu, bo ja będę miała na tarasie, żeby ją porównać.
Ale to będziesz ją prowadziła tak bardzo wysoko, to będziesz chciała.
Muszę ją ciąć. Nie, ona pójdzie, ona pójdzie jak będzie chciała. Pójdzie tak, tak.
Aha.
Wszystkie te pędy się wydłużą. Trzeba ją potem mocno przyciąć, bo ona jest o, o, bardzo duża rośnie. Więc można się nią pobawić. Już się robi z niej, że te, ten pień się jej zostawia, że się ją...
No, no, no.
Niektórzy ją w trakcie jeszcze tną. Ja swojej nie tnę, bo chcę pokazać, jak ogromna urośnie.
I zimuje, czy nie? Zimuje.
Zimuje, ale nie, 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 nie.
Nie.
Trzeba ją schować.
Do ogrodu zimowego.
Trzeba ją schować. E, nawet e, bym powiedziała, że musi mieć cieplej jak, e, jak oleander.
Mhm.
Nie? Czyli ona generalnie by musi, nie może spaść poniżej zera. Jeśli by, by nie miała, jeśli by miała takie te plus pięć, to nie zgubi nawet liści. Ale jest piękna.
Mhm.
Dobrze. Róże. Róże mamy odmiany, które nadają się na e, powidła. Kwiaty. Nie te takie dzikie, których robimy z owoców, tylko z płatków. Ale najciekawszą, którą chcę pokazać, to jest odmiana Jan Paweł drugi, biała. Gdzie ona jest?
Gdzie ona jest? Jan Paweł drugi. Gdzieś tu jest. Tu nie ma? Tu nie ma? Nie. A tu? Stoi. Gdzieś tu stoi.
Tu jest jakaś biała?
Jest, jest. O. Przepiękna. I mamy ją, tak? I nazywa się Jan Paweł drugi. Przepiękna, biała. I mamy też ją w wersji zaszczepionej, nie? Szczepionej na pniu. Pokażę ci coś, co moim zdaniem jest... E, to jest po prostu hicior.
Dobra.
Hicior. Słuchaj, chodź z tej strony. Przepiękna roślina. Juka. Zaraz przyjdę, okej? Juka, nie? Zimuje, bez okrywania, w, e, w gruncie.
Nie trzeba pnia zabezpieczać?
Nie trzeba zabezpieczać pnia. Chodź ci coś pokażę.
Kwitnie!
Zobacz to.
To jest kwiat?
To jest kwiat.
I jak to będzie wyglądało, jak rozkwitnie?
Kwiat jest podobny do tych naszych juk, tych, co mają zimą liście, tylko osiągnie wysokość dwa metry.
Aha. No, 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 no.
Te kwiaty są o bajer.
Wow, ale będzie wyglądać. No.
Hit.
A tutaj ten, to na pniu to odcinacie, czy co to się robi?
Słuchaj, nie, bo to jest tak, nie wiem, w Hiszpanii kochają tak zwane sukienki.
Aha.
I im zostawiają tak zwane sukienki. No, kwestia gustu.
Okej. No, no, no.
Gustu.
Drzewka oliwne, od najmniejszego do największego.
Tak. Tak. <laughs> Tak. Oliwki kwitną. Mają...
Wiele osób ma problem z tym, że oliwki im e, spadają liście e, na zimę. Ja zimuję w ogrodzie zimowym. Tam temperatura jest od dwóch do dziesięciu stopni i zimą.
No.
I świetnie zimuje, nie opadają liście, chyba że zapomnę podlać, no to trochę tam zgubi, ale generalnie dobrze zimuje. A wiem, że wy nie chowacie oliwek na zimę w ogóle.
Nie. Zimują, zimują, zimują na, e, naturalnie na dworze. E, żeby ona zimą nie zgubiła liści, e, to tak, ona musi być, ona musi mieć mokro. Ona latem lubi sucho. E, te, podlewamy jak jest, ale zimą musi być podlana na maksa. Musi być zalana wodą.
Mhm.
I teraz koniecznie przed mrozami sprawdzamy. E, I po mrozach, od razu jak mróz puści, pierwsze co robimy, idziemy, dolewamy, bo mróz wysusza podłoże.
I podsusza też liście przecież od wiatru, nie?
I my ją, dla, dlatego ona zgubi liść, że ona,
Jak się nazywają te takie zielone liście z tymi kwiatami? Różaneczniki, o.
no,
One też przecież często właśnie na zimę e, zgubią liście, jak mają sucho, bo ziemia jest zmarznięta, one chcą się napić, wiatr je wysusza, a to się jakoś nazywa, nie?
zgubią jak mają na sucho. Nawet tak, nawet lepiej jest, tak, nawet jest lepiej podlać, yy, nawet jak jest częściowo zamrożona, yy, zalać ją wodą, jak pozwolić, żeby mróz wysuszył na maksa jest system korzeniowy, bo ona w, dopiero wtedy zgubi liść, jak ma sucho.
Sucha, sucha ślina czy coś takiego. Mhm.
I ona ten, nawet ma ten e, liście, że tak powiem, takie są jak martwe, ale one zmienią swój kolor, tak jak te nasze też, one teraz, ta zieleń jest inna, tak? Ale te li- tylko dlatego, że jest jeszcze strasznie zimno.
No tutaj to w ogóle są potężne drzewa oliw.
No są potężne, bo teraz te oliwki generalnie klienci, e, dla nich jest ważne, teraz kupują na wiek, żeby wiedzieć, ile ma lat, e, żeby pobawić się tą piękną e, korą, e, nie wiem, no, no ma to swój urok, jest to piękne.
No. No kora jest po prostu przepiękna, nie?
Boska, nie?
No, nie są korą.
No, ogromna. Ja, ja się nie chcę wymądrzać, bo y, wiem, że to się liczy, średnio się liczy centymetr, centymetr obwodu na rok.
Mega to wygląda. Mhm.
Ale wydaje mi się, jak patrzę na oliwki, że to są, bo to jest średnio się mówi, tak? Ale każde drzewo, wiadomo, ma jakieś predyspozycje. I wydaje mi się, że oliwki rosną strasznie wolno. Bo to od tych maluchów, jak widzimy, no jednak ten przyrost tego e, obwodu jest, jest mały, nie?
Taki gruby mam mój ten. Moja oliwka jest taka gruba. Taka.
No co ile ma? Z dziesięć lat?
Nie wiem. U mnie trzeci rok.
Tak myślę.
<laughs> Tutaj następne juki.
Tak. Co, Kasia? No i oczywiście, oczywiście palmy.
A to co, to są winogrona?
To są winogrona. Przepiękne, co?
Mhm.
Ale oczywiście przymarzły, bo był szron. Niestety.
U mnie na działce tak samo.
Coś strasznego, nie?
No w tym roku to niestety.
Pokrój jest piękny. No dobrze, a tu mamy palmy. To są palmy, które naturalnie zimują, odmiana, która naturalnie zimuje u nas. Bez okrywania liści. Okrywając liście zabijamy roślinę. Zabijamy. E, także można ją wkopać do gruntu. E,
Nie?
no, piękne, nie?
Bardzo.
Naprawdę można się teraz tak bawić tymi roślinami. Są niesamowite, Kasiu. Co jest?
Oleandry?
Oleandry. A, kocham je.
Byłam już tam.
A tam na koniec idziemy?
Tunele.
Dobra.
<laughs> Koniecznie.
To idziemy aż na sam koniec. Oczywiście wiatr, nie?
Mhm. No niestety tutaj na otwartej przestrzeni to...
Tak, z wiatrem mamy cały czas jak gdyby no, oh, jak równość.
Chodź zobaczyć tutaj, bo akurat tam mieliśmy biały kwiat, a tutaj mamy pomarańczowy.
Pomarańczowe. Te muszą mieć pełne pięć lat skończone, żeby y, zrobiły kwiaty. Także też mamy je y, kwitnące. Jak zaczną kwitnąć, to już będą kwitły co roku, nie? Tutaj też. No ta już taki piękny, duży ten kwiat. Coś pięk, piękna roślina, piękna. O, o, cykasy, nie wiem, też je lubię.
No.
Największym problemem cykasów jest to, że je wszyscy przelewają. Masakra. Roślina wolno rośnie, to są liście i ona generalnie, mm, nie wiem, e, Nie, to nie jest pelargonia, to nie jest, naprawdę lubią przesuszone, przesuszone podłoże, nawóz oczywiście, ale umiarkowane podlewanie. Wtedy jest piękna. Wtedy rośnie. No, bo oleandry co? Co oleandry? O, kocha słońce, kwitnie całe lato praktycznie non-stop i kocha wodę. I, i podle...
I intensywnie pachnie.
Tak.
Ale jak z nim postępować?
E,
No bo na wiosnę można wynieść na zewnątrz, tak?
e, na, no, on wytrzyma minus pięć, oleander.
Po mrozach? O.
Naturalnie e, zimuje. E, teraz ten jest rozhartowany. Czyli jak ja bym go teraz wyniosła na szron, to dostanie. On nie zmarznie, ale on y, przymarznie, nie? Czyli te, które mamy wystawione na dworze, to stoją na dworze i sobie mogą wstać.
Ale większość kwiatów, nie? Nawet te, te, które tutaj nagrywałam na poprzedni odcinek, to właśnie jak się wynosi z takiej szklarni na zewnątrz i tak jak teraz mamy w tym roku e, takie blisko zera temperatury, to one przez kilka dni fajnie by było, żeby chociaż przez dwa dni były hartowane, a nie tak od razu bezpośrednio wnoszone.
Tak, na pewno. Bo jest, no, bo jest bardzo duża różnica między temperaturami, nie?
Te oleandry, które tutaj macie, one są bardzo duże. Czy trzeba je przenieść do większej donicy, czy może być w tej, co jest?
E, o, może być w tej, co jest. Powiem tak, oleander tak duży jak rośnie, tak szybko zjada całe podłoże. Czyli jak ty go przesadzisz w większą donicę, to on i tak w ciągu pół roku przerośnie, zapełni.
Mhm. Ją zapełni? Tak?
To jest niesamowita roślina.
Czyli co, lepiej zostawić w takiej?
No bo znaczy jest, ja bym, ja przesadzam raz w roku, to, czyli co roku na wiosnę.
A o ile dajesz większą tę donicę?
Zwiększam, żeby ją szło wsadzić, to żeby w ogóle dosypać ziemi, no to musi być te trzy cztery centymetry, musi być więcej, nie?
Dobra, to teraz z podlewaniem i nawożeniem oleandrów.
Oleandry nawożę jak wszystkie inne tam, tą samą pożywką, czyli nawozami od pelargonii, od surfinii, e, ale nawoz, my nawozimy swoje wszystkie rośliny te mm, raz w tygodniu, te duże nawozimy, a maluchy to codziennie.
Tak?
Co podlewanie, tak.
Aha.
No nie, no my to robimy tak, żeby to szybko rosło, tak?
No tak, no każdy z nas jak przyjeżdża, to chce kupić już kwitnące pelargonie surfinie.
Dokładnie, dlatego inaczej jest na produkcji, inaczej, inaczej potem już u klientów. Nawożenie raz na tydzień, raz na dwa tygodnie w zupełności wystarczy. W ogóle, żeby chociaż z trzy razy nawet.
No, bo to...
<laughs> Proszę swoich klientów, żeby chociaż troszkę dać nawozy.
Nie no, później... No tak, no bo tym bardziej z tymi e, nawozami długodziałającymi, nie? To, to też przy na przykład pelargoniach, czy takich kwiatach, które wymagają bardziej, no, znaczy nie lubią przema- przemaczania, to te nawozy się nie rozpuszczają i one się nie wydają.
No właśnie. Tak.
Także lepiej stosować takie nawozy rozpuszczalne w wodzie, żeby po prostu to szybko się wykarmiało.
Bo to jest e, praktyczniejsze, łatwiejsze, e, łatwiejsze, e, nie musimy pamiętać o tym, żeby je nawozić, nie?
Ja swoje kwiaty podlewam te balkonowe raz na siedem dziesięć dni nawozem.
Dobrze, ważne, żeby mieć jakąś regułę.
I wydaje mi się, tym bardziej, że ja mam takie duże no, donice, nie mam tych takich małych tam korytek dziesięciocentymetrowych, tylko te normalne duże, więc one naprawdę cały czas kwitną. Jak mi przestają kwitnąć, to daję nawóz taki mam do pomidorów, który ma pięćdziesiąt procent potasu i czterdzieści procent fosforu i wtedy jest ogień od razu.
Nie, no to jest idealne. No, idealne nawozy właśnie wtedy są, kwiaty są pięknie wybarwione.
Mhm.
Fosfor i potas to jest podstawa e, przy nawożeniu e, wszystkich kwitnących. No i owocowe też, bo smak.
Tak, no smak, no właśnie, gospodarka wodna nie jest zaburzona, wszystkie smaki się wszystkie dobrze rozchodzą.
Smak. Tak.
Ale to już zawsze mówię na odcinkach o pomidorach, że właśnie jak ktoś uprawia pomidory i ja polecam jakąś odmianę, która jest naprawdę mega pyszna, jest w moim w top dziesięć na dziesięć, a ktoś mówi, że wcale nie miały smaku, to ja wiem, że on po prostu miał niedobory potasu.
Nie, pier-, pierwszym, pierwszym my robiliśmy kiedyś e, e, pomidory, to generalnie najlepszą metodą jest, jak się zrywa pomidor, owoc pomidora, kroimy go na pół, centralnie na pół i patrzymy, jeśli w środku jest zielony, tragedia.
Mhm.
Tragedia z nawożeniem, musimy to zmienić. E, e, pomijam warunki pogodowe, czyli słońce i ciepło, tak? Bo to też ma znaczenie, bo wtedy też wiadomo, że jak jest bardzo zimno, to nie wszystkie mikroelementy roślina pobiera.
Tak samo jak jest bardzo gorąco.
Tak samo jak jest bardzo gorąco. Dlatego to też ma, ma znaczenie. Ale mimo wszystko, jak go kroimy, to widzimy, że popełniamy e, i tak samo w smaku. E, czyli najpierw wybieramy odmiany, które lubimy, smakowo nam pasują, potem staramy się dobrać te odpowiednie e, składniki do...
Tak, no bo jak ktoś w ogóle uprawia pomidory, no to jak mnie ogląda, to wie, ale jak nie, to już też dopowiem, że właśnie jak są takie bardzo duże skoki temperatur, albo jak jest bardzo gorąco, to pomidory mają zaburzone właśnie tę gospodarkę wodną, bo nie wchłaniają odpowiedniej ilości potasu przez korzenie. Nawet jak tego potasu w ziemi jest dosyć, to i tak będą miały braki zarówno potasu, jak i też wapnia.
Tak, no dokładnie. Tak.
I jak jest właśnie brak wapnia spowodowany przez zbyt wysoką temperaturę, no to na dole pomidora mamy taką czerwoną, czarną piętkę, taką suchą. Jakby to nie jest choroba grzybowa, tylko właśnie niedobór wapnia.
Tak.
Z kolei jak na liściach się robią takie e, żółte kropki, a już w skrajnych przypadkach takie brązowe, które przypominają właśnie choroby grzybowe, to to nie jest choroba grzybowa, tylko to jest właśnie niedobór potasu, ale już taki bardziej skrajny. I wtedy ten pomidor nie smakuje i on też tak dobrze się nie zawiązuje, nie kwitnie tak obficie i...
Skrajne. No, jedynie nie, nie, ma, nie, nie trzeba panikować, bo w momencie jak zrywamy ten jeden owoc, który już zrywamy i widzimy, że popełniliśmy jakiś błąd, to nie musimy zrywać reszty owoców, możemy trzymać, aż dojrzeją na maksa i poprawić smak owoców, bo to naprawdę bardzo szybko, bardzo szybko się dzieje. W ciągu paru dni zmieniamy smak, kolor owoców, także bez paniki trzeba się, e, bawmy się.
Tak. Tak, czyli oleandry, bo oleandry w ogóle moja teściowa miała i w mieszkaniu w bloku, to jak zaczynały kwitnąć, od razu wylatywały na balkon, bo zbyt intensywnie pachniało.
Powiem tak, jedynym minusem, tak, ale jest, co jest ważne, jeśli on będzie miał za wysoką temperaturę zimowania, bardzo brzydko kwitnie na, na, przez całe lato następne.
Mhm. Aha.
Czyli zróbmy mu taki tak zwany szok. E, mu, mu, e, musimy go wys-, wychłodzić, Żeby on jednak e, spróbować go wstawić, nie wiem, wszyscy mamy jakieś drewutnie, szopki
Akurat on, tak jak zbyt mocno pachniał, to wynosili go na klatkę schodową, tam pewnie było około dziesięć stopni, ale przez ostatnie lata, jak właśnie miała te rolety na balkonie takie spuszczane, to już zimował sobie na balkonie.
i na pewno ładniej kwitnie, bo one właśnie mają takie, że nie wiem, nie, oleandry, które są zimowane naprawdę w chłodzie, to one mają kwiat w kwiat w kwiat.
Mhm.
I co jeszcze? My jeszcze swoje, jak mamy, jak mi porosną ogromne, to jeszcze tnę.
O!
Tak. Tnę na maksa, jak są za rzadkie, przycinam, opóźnia się to e, kwitnienie, ale zmienia się niesamowicie pokrój.
Kwitnienie.
O, zobacz to. Tak, tak, ale tak, tak i teraz o, proszę, namawiam, żeby jeśli ktoś ma rzadkiego, albo mu pogubił liście, albo jest niezadowolony z pokroju, w ogóle się nie przejmować, obciąć na wysokość, na jaką uzna za stosowne, od której, zobacz, ja obcięłam tak, że te boczne obcięłam krócej, te obcięłam wyżej, bo chciałabym, żeby ona była taka nabudowana, ta, ta donica od góry do dołu.
Bo to są takie same jak te na przodzie, te wysokie. Tu widać, że te pędy były grube.
Eee... O, zobacz tego, jak mocno przycięłam, bo, a tego wyżej, bo on jest taki sztywny, ładny i on dopiero tutaj nabuduje tą masę, nie?
A ten był cieniutki, to obciąć go jeszcze niżej.
A właśnie. Te są wysoko obcięte, ale teraz zobacz, z jednej łodygi, gdzie by był jeden kwiat, zobacz, ile będzie kwiatów, nie?
Hmm.
Fajnie, nie? I tak samo, tak.
Się rozkrzewia mocno.
I tak samo te, te co są na tych, na tych pniach, nie? Ten tu, bo było tu zraszane, żeby miały lepszy, lepszy ten, lepszy, zobacz to, zobacz.
Mega ładnie to.
Mega będzie. Teraz będzie przepiękny. E, one stały w szklarni, dlatego są...
Ale one też będą tak wysoko rosły.
Tak, tak.
Okej.
Opóźnia się kwitnienie, bo ja je tnę od razu na zimę.
Okay. Mhm. Na jesień czy w sensie czy zimą?
Opóźnia się na jesień, no, przed zimą, nie? Opóźniamy kwitnienie, coś za coś, ale będzie przepiękny pokrój, nie? No za chwilę będzie kwitła. O, tutaj też widać, nie? Zobacz to.
Mhm. No tu ile nowych przyrostów.
Zobacz.
To będzie trzy razy gęściejsza roślina.
No, no nie, no, no mega, mega. No praktycznie zwiększy swoją objętość cztery razy.
Mhm.
Śmiało można tak powiedzieć, bo on już, ja już go, tego cięłam dwa razy. Gdzieś patrz, raz i go obcięłam na wiosnę jeszcze raz.
Okej.
To jest z premedytacją, nie? Żeby go zagęścić. Jak ktoś ma bardzo rzadkiego, kupił gdzieś w markecie i ma tylko trzy pędy, to nawet namawiam, żeby ciąć bardzo nisko, jeden rok, drugi rok trochę wyżej, żeby sobie zrobić tego oleandra takiego, żeby nam wszyscy zazdrościli, nie?
Okay. <laughs> No, no, no.
No.
<laughs>
Strelicje, wiadomo, piękne, nie? Piękne są.
Kufliki, no cytryny, tutaj tak nie słychać. O, zobacz te winogrona. Zobacz. Zobacz, ile tu musi mieć lat. Ale bajer, co?
Mega. Ale to też prowadzić po jakichś tam e, podporach.
Mega. No można, tutaj się można wykazać. Tutaj się można wykazać swoją wyobraźnią, bo generalnie można zrobić, co się chce, nie? Naprawdę. Coś pięknego. No sam, sam ten korzeń, nie?
Mhm.
Mega.
Pięknie. Słuchajcie, tutaj jest tyle pięknych roślin, że tutaj można, żeby przejść i żeby zobaczyć wszystkie, to trzeba by było spędzić takie z dwie, trzy godzinki. Także zapraszam serdecznie, ogrodnictwo Przybylscy Garbatka. I jest tutaj jeszcze dużo więcej ciekawostek, ale tutaj pracę mamy, więc nie będziemy zabierać więcej czasu.
Tak.
Jak ktoś ma ochotę, to niech sobie po prostu przyjedzie i popatrzy. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, bo na pewno dużo ciekawostek fajnych wam posprzedawaliśmy. A jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to was zapraszam, żebyście e, cofnęli się w filmikach, bo przeszłam przez wszystkie kwiaty, które nadają się na balkony i terasy i dokładnie wam poopowiadałam o różnych szczegółach ich uprawy. Także no co, dziękuję.
Dobrze. Dziękuję. Ja też.
<laughs> Do zobaczenia.
Zapraszam.
Cześć, tu Kasia. Bardzo mi miło, że zostaliście do końca. Zobaczcie, ile dookoła jest jeszcze filmików, które na was czeka. Miłego oglądania!